Na dzisiejszym naszym spotkaniu chcę Państwu przedstawić model skutecznego leczenia depresji. Dlaczego to jest takie ważne moim zdaniem? Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że rozpowszechnienie depresji, niezależnie od przyczyny, jaka ją powoduje, sięga od kilku do piętnastu procent populacji. Wyobraźcie sobie Państwo grupę osób wokół siebie, stu osób, gdzie przynajmniej kilka, a nawet piętnaście z nich doświadczyło albo doświadcza depresji. Nie mówiąc już, że możemy się znaleźć w tej puli od kilku do piętnastu procent. Jak skutecznie leczyć depresję? Otóż nasz model wypracowany w PsychoMedic zawiera się w takim bardzo dziwnym może dla Państwa z pozoru akronimie dwa Z. Dlaczego dwa i dlaczego Z? Akronim zwykle powoduje, że człowiek łatwiej przyswaja pewne informacje, łatwiej je zapamiętuje i w związku z tym w naszej instytucji postanowiliśmy ten model nazwać w akronimie dwa Z. Dlaczego dwa i dlaczego Z? Powtarzam się. Dwa to przede wszystkim diagnoza, współpraca i akceptacja. Diagnoza powinna być postawiona jak najszybciej przez wykwalifikowanego, doświadczonego specjalistę, bo oczywiście wtedy człowiek może liczyć na szybką i skuteczną pomoc. Współpraca. Współpraca powinna opierać się na partnerstwie. Co to partnerstwo oznacza? Oznacza wzajemne zaufanie, wzajemne poszanowanie podmiotowości, wzajemny szacunek, wzajem, wzajemne informowanie się o wszelkich, info, o wszelkich problemach, wątpliwościach, poświęcony czas i oczywiście empatia. Akceptacja. Depresja powoduje określone objawy. Objawy te mogą utrzymywać się nawet przez dłuższy czas pomimo skutecznego leczenia. Proszę pamiętać o tym, że farmakoterapia depresji jest skuteczna zwykle po dwóch tygodniach, trzech tygodniach, czyli wymaga ogromnej cierpliwości ze strony osoby cierpiącej, ale także cierpliwości prowadzącego lekarza.
Akceptacja pewnych niedogodności związanych z objawami, takimi jak na przykład spadek zainteresowań, problemy ze snem, problemy z odżywianiem, problemy z zadbaniem o siebie, problemy seksualne. Trzeba pamiętać, że objawy mogą się dłużej utrzymywać, pomimo, tak jak mówiłam, stosowanego leczenia. Akceptacja pewnych ograniczeń wymuszonych farmakoterapią, na przykład przy stosowaniu wyższych dawek leków przeciwdepresyjnych, niemożność prowadzenia samochodu, czy na przykład rezygnację z pewnych przyzwyczajeń, jak na przykład wino do kolacji. Co oznacza Z? Z oznacza zasoby, zaplecze. I mamy tu na myśli zaplecze w rozumieniu specjalistycznym, czyli wsparcie psychologiczne, wsparcie, które może zapewnić wykwalifikowany psychoterapeuta, który może zastosować różne formy psychoterapii, żeby przebieg leczenia depresji, przebieg doświadczanej depresji złagodzić albo zrozumieć przyczyny, które mogły ją spowodować. Bo musicie Państwo pamiętać o tym, że depresja może mieć charakter choroby o etiologii biologicznej, ale może też być spowodowana czynnikami środowiskowymi. I my jako psychiatrzy mówimy wtedy o reakcji depresyjnej, o zaburzeniach adaptacyjnych. Drugim, drugą formą Z, czyli zaplecza, jest wsparcie, albo inaczej mówiąc oparcie społeczne, którego doświadczamy od naszych bliskich, od rodziny, od znajomych, od przyjaciół, którzy rozumieją, na czym polegają objawy depresji, wspomagają nas w procesie akceptacji pewnych ograniczeń, pomagają nam przez ten okres cierpienia przejść. Nie mówiąc tutaj już o takim fakcie, jak niezrozumienie, na czym polega objaw depresji i na przykład wymagania bliskich czy pracodawcy w, w bardzo takiej czasami nieprzyjemnej formie, że lenimy się czy nie spełniamy pokładanych w nas oczekiwaniach. W związku z tym pamiętajcie Państwo o tym modelu dwa Z, czyli jak skutecznie leczyć depresję.